Jak wrócę do tego, to mnie się... Ja się łamę. Nie widziałem nigdy, żeby człowieka tak zamordować w ten sposób.
Więźniowie ci wcześniej byli przymusowymi pracownikami na terenie powiatu Hildburghausen, jednak podpadli lokalnym władzom. To znaczy przyjaźnili się z, z młodzieżą z Niemiec. Jeden z wytypowanych więźniów podjął próbę ucieczki do Polski. Jeden miał narzeczoną Niemkę. Jeden z powieszonych miał przy sobie dwie złote obrączki i pierścionek, najprawdopodobniej zaręczynowy złoty pierścionek z kamieniem.
Mikołaj Stadnik i Jan Sówka. Myśmy się poznali, bo oni nieraz tutaj przyjechali tak po kryjomu gdzieś tego, tośmy się zeszli, pogadali trochę. Tak. A tam na, było dwóch policjantów w Heilburgu. Ten nasz był, robił, co tamten mu kazał. Tamten był łotr. Łotr, sadysta. I mścił się na nich. Jeżeli oni tam były dwie dziewczyny, też pracowały, to się zbierali wieczorem gdzieś pod, pod płotem, jak to się mówi. No i opowiadał każdy swoje niedole i dole. Tak. To potraf, pozwolił sobie przyjść, panie, uderzyć w twarz, czy ten, ten miał ten taki ten szlak, co jak nazywali, tę gumę. I dokuczał ich, prześladował, dokuczał, dokuczał po prostu, że on ten mord wymusił.
W nocy z dwudziestego piątego na dwudziestego szóstego kwietnia Jan Sowka razem z Mikołajem Stadnikiem zaczaili się na swojego oprawcę i zamordowali go. Następnie jedenastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku wytypowano dziewiętnastu więźniów obozu koncentracyjnego Buchenwald, aby w odwecie za zamordowanego Niemca powiesić ich na miejscu dokonanej zbrodni.
Było nas kilka rzędów ustawione naprzeciw, naprzeciw tej, tej szubienicy, gdzie była zbudowana. Sójkę powiesili ostatniego. To przy końcu jeszcze było dwóch czy trzech, nie wiem, no, ktoś przychodzi, bierze mnie za kołnierz i mnie wpycha w pierwszy rząd. Żebym ja się patrzał na to. Ja się patrzał, ale łzy mi z oczu leciały, bałem się. Nie widziałem nigdy, żeby człowieka tak zamordować w ten sposób. Ten obraz został mi do dzisiaj dnia.
Około godziny dziesiątej, jedenastego maja, na miejscu egzekucji musieli zgromadzić się wszyscy pracownicy przymusowi z Polski, aby przyglądać się tej zbrodni. Polacy byli wieszani co dwie minuty. Na końcu został powieszony Jan Sowka. Ponieważ zamordował Niemca, on musiał ponieść najokrutniejszą karę i wcześniej musiał się przyglądać śmierci niewinnych osób.
Tam jak sójkę wieszali, to łzy mi leciały tak jak, jak woda. Bo on nieborak jak przechodził do tego, do, na, na szubienicę, jak go prowadzili, to głowę obrócił i patrzał się. Ja nie wiem, czy mnie widział. Czy mnie widział, czy mnie nie widział, ja nie wiem. Ale mnie się zdaje, że mnie widział. Tak. I stale, stale, stale ten, to, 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 ten, ten zdjęcie widzę. Tak. Choć żeby tu sto ludzi było, to jak pomyślę o tym, to widzę to wszystko.
Po egzekucji załadowano ciała na samochód ciężarowy i najprawdopodobniej ciała zostały spalone w krematorium w Buchenwald.
Teraz trzeba patrzeć, żeby jakoś przeżyć, żeby jakoś doczekać się tego wyzwolenia, albo przyjdzie, albo nie przyjdzie. Bo ruszać się nie, nie, nie warto było, bo nikt, o, nikt się nie pytał, czy ty chcesz żyć.
W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym wojska amerykańskie oswobadzały Turyngię, zbierały dowody zbrodni. Wśród dokumentów znalazły się archiwalia dotyczące zbrodni dokonanej na naszych rodakach jedenastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Dokumenty te trafiły później, po wojnie, do archiwum w Waszyngtonie i przeleżały na półkach archiwalnych kilkadziesiąt lat.
W latach osiemdziesiątych były systematycznie zwracane do Niemiec. W latach dziewięćdziesiątych do dokumentów miały dostęp również osoby prywatne. Sprawą zainteresował się e, mieszkaniec Hildburghausen, pan Bert Anike. Dlaczego zainteresował się e, tą zbrodnią dokonaną na naszych rodakach? Dlatego, że była to najokrutniejsza zbrodnia dokonana w okresie drugiej wojny światowej na terenie jego powiatu. Zaczął docierać do nielicznie żyjących już świadków naocznych, zbierać obszerną dokumentację dotyczącą egzekucji. Odnalazł najprawdopodobniej ostatniego żyjącego świadka naocznego. Odnalazł go aż we Francji. Dowiedział się bardzo cennych informacji na temat więźniów wytypowanych do egzekucji. Na podstawie aktów zgonu udało się ustalić, że większość zamordowanych pochodziła z małych miejscowości. Dzwoniłam więc do sołtysów, prosząc o rozmowę z najstarszymi mieszkańcami danych wiosek. Udało się odnaleźć kilka rodzin ofiar.
Tyle, co mama mówiła, no to, to miałem wtedy, jak tata poszedł w trzydziestym dziewiątym, to miałem roczek, no to wiem, że mnie tam woził, na konia wsadzał u dziadka i, i tego, no, bawił się ze mną. Później, jak miał odchodzić, no to popłakał się, ucałował nas, no i poszedł, poszedł do armii wtedy.
Myśmy mieli wiadomości do lutego czterdziestego drugiego roku, że jest w obozie jenieckim. No ponieważ we wrześniu brał udział w wojnie obronnej, trafił później do obozu jenieckiego i od lutego czterdziestego drugiego roku już nie było żadnych wiadomości.
Mhm. Po wojnie babcia podjęła działania poszukiwania dziadka i ostatnia informacja była z, później z czterdziestego ósmego roku, kiedy sądownie było potwierdzone, że dziadek zaginął i został uznany za zmarłego podczas drugiej wojny światowej.
W czterdziestym siódmym roku mama napisała do Polskiego Czerwonego Krzyża i po, z zapytaniem, czy tata żyje, czy jak, bo nie wiedzieliśmy o tym. Wreszcie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku dostaliśmy z Polskiego Czerwonego Krzyża, że został e, aresztowany przez policję w Weimarze i został osądzony w obozie i, i, i w Poppenhausen zmarł jedenastego maja w czterdziestym drugim roku.
Rodziny, rodzice zamordowanych, rodzeństwo kilkadziesiąt lat po wojnie szukało jeszcze jakichkolwiek informacji o swoich najbliższych. Zwracali się do Polskiego Czerwonego Krzyża, jednak nie uzyskali żadnych informacji, o czym świadczy fakt, że część zamordowanych w Poppenhausen została uznana umownie za zmarłych i przyjęto umowne daty i umowne godziny.
Nie ukrywam, że pierwsze to zdziwienie, że ktokolwiek się tym jakoś zainteresował i, i po tylu, tylu latach dowiedzieliśmy się jakichś szczegółów i, i jak to naprawdę wyglądało z tego opisu z, z Czerwonego Krzyża, no to też za wiele nie wynika, jeśli chodzi o szczegóły, jak to wyglądało, z jakiego powodu oni zostali tutaj powieszeni. A w tym momencie no to dowiedzieliśmy się szczegółów i, i, i no, wzruszenie i to bardzo, bardzo wielkie, szczególnie jak dostaliśmy akty zgonu tych, tych ludzi niemieckie, gdzie jest wyszczególniona godzina, co do minuty, jak to, który pierwszy, drugi, trzeci po kolei, jak to, jak to było.
Spotkanie z historią, z tymi wszystkimi, przede wszystkim z panem Kazimierzem Grzybowskim, który jako jest jedyny żyjącym świadkiem tych wydarzeń, opowiedział nam dokładnie, w którym miejscu to się wydarzyło, w jakich okolicznościach, więc ta historia z jego ust jest zupełnie inaczej odbierana przez nas niż przeczytana.
U nas w rodzinie ta pamięć była przechowywana i każdy chciał się dowiedzieć, jak, jak to wyglądało. Ja też, jeśli dowiedziałem się, że, że będzie coś takiego wyjazd, swoje dzieci od razu zabrałem tutaj, żeby one też wiedziały, pamiętały i przekazały następnym pokoleniom.
Ja mam wrażenie, że wreszcie w rodzinie coś się dopełniło. To jest taki moment, kiedy można jakąś klamrą zamknąć pewien okres. Przez te wszystkie lata e, tak naprawdę żyliśmy w pewnej jakiejś niepewności, bo chyba nikt do końca nie wiedział, jak zginął e, nasz dziadek. Także to doświadczenie jest naprawdę bardzo mocne, ale też takie dopełniające. Także myślę, że, że w rodzinie coś się dopełni.